Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę, dojeżdżamy do 5000 subów. Zróbmy to jak najszybciej, abym w końcu stał się moim ukochanym super twórcą w Supercell Brawl Stars między innymi. Testujemy Lou w zbiorze klejnotów 5 na 5. Mikaty, ale ty tak średnio lubisz zbiór klejnotów. No, pewnie, że średnio lubię zbiór klejnotów. Aczkolwiek tryby 5 na 5 to ja łapię w każdej możliwej formie. Im więcej, tym lepiej, jest zabawa i ja to jak najbardziej wchodzę. 5 na 5, dużo się dzieje. Lou, nasz zamrażacz, nasz Master of Disaster, to jest chłop, którego ult potrafi zmrozić do szpiku kości. Napiszcie w komentarzach, czy coś fajnego wam wydropiło podczas tych świąt. Napiszcie w komentarzach, czy może jakiś przybył wam nowy zadymiarz. Pochwalcie się czymś fajnym. Bierzemy czy nie bierzemy? Bierzemy, pewnie, że bierzemy te wszystkie klejnoty, które tutaj się pojawiły. Mam w tym momencie 9 i jak zginę, to będzie trochę źle. <laughs> Mikaty, wykrakałeś, właśnie zginąłeś i nie jest najlepiej. 5 klejnotów do 13 przeciwnika to wcale nie jest super dobry wynik. Ale dobra, ciśniemy dalej, przydałoby się dorwać tego... Tą Bibi, to jest Bibi. Przydałoby się dorwać Bibi, dobra, <laughs> gonimy, gonimy Bibi, gonimy Bibi, ona ma tutaj 11 klejnotów i przydałoby się tak na dobrą sprawę. Ja nie mogę, robi to dobrze, robi to naprawdę dobrze. Dobra, wiecie co, ona tutaj robi takie kółko na górze, więc my wracamy, my wracamy, my wracamy, my wracamy. Tam jest, tam jest, oj, oj, oj. Jo, odliczanie, nie, to nie może być, to nie może tak się skończyć. Dobra, jest ok, jest ok, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jest, jest, mamy 31 klejnotów, oni nie mają nic. 10 sekund do końca, no dobra, 11, o teraz 10 sekund do końca, 33 klejnoty nasze na 0 ich, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i to będzie gra wygrana, proszę, tak, to już jest po grze. Więc tak, ja jestem Mikaty, was serdecznie zapraszam do subskrybowania, komentowania, łapek w górę, dojeżdżamy do 5000, trzymajcie się, na razie.